Witam Was w Astrotarocie Drogi Rozwoju. Przygotowałam czytania na całą porę roku. Zapraszam do polubiania, subskrypcji, dzielenia się treścią. Izabela Kiełbowska dla Was.
Żeby dojść do jakiegoś oświecenia. Wstrzymuje się na chwilę w jakiejś pozycji. Ta osoba może mieć nad sobą jakiś temat wewnętrznej drogi, jak ten nasz raczek w księżycu, idący gdzieś daleko, idący gdzieś w mroku, idący gdzieś w stronę podświadomości, tajemnic, tego, co nie jest do końca widoczne i dostrzegalne. Jakby ktoś wychodził z emocji i kroczył ścieżką na ziemi. Wychodził z wody. Rak może poruszać się i w wodzie, i na ziemi. To jest przestrzeń, w której mogą czaić się jakieś niebezpieczeństwa, mogą czaić się jakieś istoty, które mogłyby temu małemu raczkowi zrobić krzywdę. Ale i tak ten oto raczek decyduje się iść tą długą, daleką ścieżką. Zobaczcie, jaka ta ścieżka jest długa i daleka. Widzicie? I na początku wygląda, jakby były jakieś istoty, które mogą być groźne, ale dalej już tak nie bardzo widać. I to wcale nie znaczy, że te istoty w jakimś sensie, w jakiś sposób tego raczka zaatakują. Ten pies, który jest blisko raczka, wydaje się bać bardziej niż sam raczek. A może jest trochę niepewny, trochę zaciekawiony, trochę nie wie z kim, z czym ma do czynienia. I drugie stworzenie, drugi zwierz. No, te psowate stworzenia.
Gdzieś są do spotkania na ścieżce. Zastanówcie się, gdzie są psy na waszej ścieżce. Dosłownie może być tak, że gdzie możecie spotkać psy. Albo może być tak, no z całym szacunkiem, gdzie możecie spotkać również przedstawicieli władzy, gdzie możecie policję spotkać. Ale to nie jest tak, że tu ktoś jest jakieś zagrożenie. To jest ktoś, kto mógłby jakoś tam ugryźć albo naszczekać. Ale z drugiej strony może być bardzo wierny. Ktoś, kto będąc karmionym i głaskanym, będzie bardzo oddany. Także śmiało możecie, śmiało, raki nie, <laughs> jesteśmy nieśmiali z natury, ale tu akurat możecie śmiało iść tą ścieżką. Idźcie i idźcie daleko. Patrzcie, co tam dalej może się wydarzyć. Ale nie liczcie na to, że wszystko od razu będziecie widzieć. Ale idźcie. Powoli do przodu. Moi drodzy, małe porównanie zrobimy z innymi księżycami. Może być tak, że to krótkie porównanie sprawi, że będziecie potrzebowali troszeczkę może zmienić wasz wizerunek, bo zmienią się wasze odczucia. Mi zrobiło się trochę zimno i właśnie próbuję wzniecić ogień. Ale trudno może być początkowo to zrobić, ale okaże się, że jest to możliwe. Tym razem mamy tu drzewo sandałowe. I zapałki, opakowanie zapałek z pracy sprzed 14-15 lat. My raczki bywamy sentymentalne.
Możecie potrzebować jakiegoś zewnętrznego źródła energii. Przyznam Wam, że to nagranie robi mi się dość trudno, znaczy tyle trudno, że mam poczucie, że mój poziom energii nie jest specjalnie wysoki, jakbym miała trochę mniej energii niż zwykle, to potwierdza aktualny układ na niebie, który wpływa w ten sposób trochę na mój horoskop, no ale są chwile, w których decydujemy się robić coś, nawet jeżeli nasz poziom energii nie jest specjalnie wysoki. To nie chodzi o to, że to jest jakaś nieczysta energia. Energia może być jak najbardziej czysta, tylko że jakby nie mogło nas tak bardzo to wypełnić w danym momencie, ale i tak decydujemy się do czegoś podejść. I możemy podchodzić do czegoś podczas pełni księżyca, ale nie tylko. Możecie decydować się, żeby iść ścieżką, nawet jeżeli wasz poziom energii będzie niższy. Bo w tym księżycu, który przed chwilą pokazałam, chodzi właśnie o drogę, o ruch do przodu i o wejście w tę naszą uczuciowo nieświadomą stronę. Mamy i inną kartę księżyc, gdzie widzimy jakby kapłankę. Ale nie o to chodzi, żeby koncentrować się na kapłance, tylko na samej drodze, na pójściu do przodu. Nie chodzi tylko, żeby patrzeć na tę księżycową postać, ale iść. Nie chodzi o to, by odwracać się od świata i od tych, którzy patrzą. I patrzeć tylko na księżyc, bo nie chodzi o to, żeby nas tu coś oplotło i żebyśmy sobie tu siedzieli. Nie o to chodzi. Nie chodzi o to, by szukać swojego odbicia.
Bo i tak jesteśmy w pewnym zakresie tylko my, a przynajmniej w tej sytuacji. To jest ścieżka, na którą musicie wejść sami. Możecie na niej kogoś spotkać, ale przynajmniej początkowo idziecie sami. To nie jest żaden zwariowany taniec z dziwną energią. To nie jest taniec przypominający szaleństwo. Ci ludzie tu tańczą w miejscu, jeśli zobaczycie takich ludzi, nie idźcie w ich stronę. Nie, nie jesienią. Bo ci ludzie są tacy trochę powykręcani, trochę połączeni, trochę oddzielni, ale jest tutaj trochę pokręcony taniec. Nie chodzi o taniec, nie chodzi o siedzenie, nie chodzi o pokazywanie się, nie chodzi o szukanie swojego odbicia. Nie szukajcie kogoś drugiego, żeby iść tą ścieżką. Nie, nie jesienią. Ktoś na tej ścieżce może być, ale to jest wasza ścieżka, wasza droga. I możecie nią iść. Możecie nią iść, nawet jeżeli będzie to wymagało w pewnym sensie stawania na głowie. Możecie iść i stać jednocześnie. Trochę to dziwne, ale prawdziwe. Wrócę jeszcze do tej kapłanki. No akurat przyciągnął mnie kolor. Kolory podobne z tej karty. Przyszło do mnie to, że to jest jakiś stan tymczasowy tutaj.
w tej kapłance. Jest to tylko jakiś obraz kapłanki. To nie jest cała rzeczywistość. To nie jest cała rzeczywistość. Żeby wam się nie pomieszało, że to już jest pełen obraz. Sądzę, że nie jesteśmy w stanie tak całkiem poznać kogoś, jeśli oglądamy go tylko w jakimś wycinku. I nie zawsze jest to konieczne, żeby kogoś tak bardzo poznać. Ale warto pamiętać, że to jest jakiś wycinek. Blisko. Nie, daleko. Może się wydawać, że blisko, ale daleko jednak. Jest ktoś, kogo w ogóle trudno jest w pełni zobaczyć. Możemy tylko zobaczyć jakby tytuł i to może nawet jakiś dziwnie, jakby była zawieszona gdzieś kartka albo tabliczka gdzieś dziwnie zawieszona, może nawet odwrotnie. Jakbyśmy mieli jakiegoś arcykapłana, papieża, jakąś osobę darzoną szacunkiem, ale niedostrzegalną do końca, niejasną, nie wiemy, kto to do końca jest, jakbyśmy mieli sam tytuł, samo nazwisko na przykład. I nie możemy zobaczyć tu czyjejś twarzy. Nie możemy zobaczyć, jak wygląda oblicze tej osoby. Możemy może coś zobaczyć, ewentualnie fragment, że ta osoba gdzieś wskazuje coś w jakiejś księdze. Ale to nie jest ktoś, z kim możemy się spotkać twarzą w twarz. To nie jest ktoś, kto w pełni się odsłoni. Tak jak kapłanka nie chce pokazać wszystkiego, co jest za nią.
Tak, arcykapłan nie chce pokazać swojej twarzy. Kto nie chce pokazać swojej twarzy i dlaczego? W tym miejscu może być troszeczkę z tym problem, bo prosto rzecz ujmując, przy odwróconej karcie często bywa jakiś problem. Często, nie mówię, że zawsze, ale bywa. Może być jakiś problem, ale jednocześnie może być tam również i rozwiązanie. To mi teraz przychodzi, to do mnie teraz przychodzi do głowy, że tam, gdzie jest problem, może znaleźć się również rozwiązanie. Także zwracajcie uwagę szczególnie na te postacie, bo możecie dostrzec jednocześnie problem, ale i rozwiązanie. W tym samym miejscu i nawet może się zdarzyć tak, że tu jakby te postacie gdzieś w pewnym momencie zamienią się miejscami. Jakby odwrócona arcykapłanka stała się ważniejsza, a siedzenie gdzieś stało się kwestią poboczną. I wtedy właśnie arcykapłanka może zbliżyć się do papieża. Kogoś, kogo do końca nie można dostrzec. Może być też tak, że arcykapłanka jest kimś, kto jakby wraca z przeszłości. I arcykapłan również. Jakby był to ktoś, kogo już żeście widzieli i teraz wraca. I nawet może się stać postacią centralną. Kimś, kto wydaje się podstawowy i jest trochę w samym środku, ale pamiętajmy, że coś jest tu jeszcze głębiej. Jest coś głębiej, czego do końca nie możecie dostrzec. Nie można. Nie da się. Można ewentualnie zobaczyć księgę. O, może kawałek twarzy na chwilę będzie widoczny, ale to tylko tyle. Można zobaczyć księgę, może to jest autor jakiejś księgi, albo ktoś, kto wagę jakiejś księgi podkreśla, czy podkreślał. A arcykapłanka też wskazuje na coś. Może to jest mniej obszerna księga, a może tylko fragment. Fragment jakiegoś zapisu.
I w pewnym momencie może się zdarzyć tak, że jakby jedno z drugiego wychodzi. Jakby podstawą stawał się ten odwrócony arcykapłan, taki może trochę dziwny, pokręcony kapłan. I za tym szła postać takiej trochę dziwacznej arcykapłanki, która może się wydawać taka trochę, że ona czasem ma tu wszystko dobrze z głową. No cóż, w tym naszym światku ezoterycznym różne nietypowe istoty się zdarzają i nie jesteśmy zwykle całkiem standardowi. Ale to jest arcykapłanka niezależnie od tego, w jakiej pozycji ją znajdziemy, w jakiej sytuacji ją znajdziemy. Tak samo tenże arcykapłan. To są ważne postacie, takie mające związek z duchowością. Ewentualnie arcykapłan może mieć związek bardziej też i z religią albo z prawem. Tak to teraz widzę. I ci ludzie w pewnym momencie pojawiają się blisko siebie. I wychodząc z tego, idąc w górę, możemy trafić na jakiś dylemat. Ale to nie jest tak, że ten dylemat nas jakoś szczególnie zaboli, tylko coś jakby wstrząśnie i zaraz potem się uspokoi. Ale jest jeszcze coś, czego nie widzicie. Jest jeszcze coś, czego wam nie pokazałam. Nie tylko to, jeszcze będzie więcej. Nie widzieliście tego i trudno jest dostrzec to, że ktoś już do jakiegoś rodzaju oświecenia doszedł.